Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. W owym czasie Jezus przemówił tymi słowami. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Wszystko przykazał mi Ojciec mój. Nikt też nie zna Syna, tylko Ojciec, ale ani Ojca nikt nie zna, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Wezmijcie moje jarzmo na siebie i uczcie się ode mnie, bo jestem łagodny i pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem jarzmo moje jest słodkie, a moje brzemię lekkie. Oto słowo Pańskie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, gromadzimy się dzisiaj w Kościele w czternastą niedzielę zwykłą. I Pan Bóg jak zawsze, jako dobry gospodarz, bo to jest Jego dom, nie? Nie jest to dom jakiegoś człowieka, tylko Pana Boga, który mieszka tutaj w tabernakulum. I właśnie Pan Bóg jako dobry gospodarz, który de facto nas zaprasza tutaj do tego domu swojego, zostawia dla nas dwa stoły. Pierwszy stół to jest Słowo Boże, Pismo Święte. Czytania różnego rodzaju, które właśnie są drogowskazem dla człowieka w życiu, jak postępować, jak żyć, żeby do nieba wejść, bo taki jest jakby cel naszej egzystencji, naszego życia. A więc najpierw stół Słowa Bożego, a drugi stół, który Pan Bóg zastawia, to jest stół Eucharystii. Zaraz za chwilę do nas przyjdzie On sam, żywy. I teraz tak, kiedy słuchamy Słowa Bożego, właśnie na dzisiejszą niedzielę, Pan Jezus do mnie mówi, że przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię, nie?
Okazuje się, że człowiek, który żyje w tym świecie w dwudziestym pierwszym wieku, ma różnego rodzaju, że tak powiem, trudności, prawda? Które gdzieś tam w życiu go dotykają, czasami które go przygniatają do ziemi, z którymi nie może poradzić. I często takiemu człowiekowi się wydaje, że jakby, no Boże, no mój problem jest największy, no. Jak mnie dotyka, jak mnie boli, no to wiadomo, nie? Człowiek tylko woła do nieba, Boże, ratuj, albo gdzie Ty jesteś? Natomiast ten problem jakby boleści ludzkiej niestety jest, jest i był i będzie towarzyszył zawsze istnieniu człowieka na tym świecie. I teraz Pan Jezus jakby mówiąc dzisiaj do nas, daje nam wskazówkę do tego, że jak z tym problemem, który gdzieś tam może w życiu się pojawić, nie musi, no ale może. Jak z tym problemem w życiu se radzić. I Jezus to jest jakby tak zwany logia, czyli dosłowny cytaty, który Pan Jezus mówił. I Jezus mówi do nas dzisiaj wszystkich: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, ja was pokrzepię. Czyli źródłem mojego szczęścia, źródłem mojego powrotu do, nie wiem, zdrowia, do dobrej kondycji, do, nie wiem, dobrej relacji z ludźmi właśnie jest Pan Jezus, jest Pan Bóg. Prościej mówiąc, nikt ci w życiu tak nie pomoże jak Bóg. Lekarz może wyleczyć, nie to co trzeba. Czasami sam rozkłada ręce, sorry, proszę księdza, już nie da rady tu, no. Natomiast jedynym tym, któremu tak naprawdę na tobie zależy i który tak naprawdę może ci pomóc, jest właśnie Jezus Chrystus, który wziął na siebie krzyż i stał się grzechem. Wziął na mnie, na siebie mój grzech i dlatego po to tam wisiał na krzyżu, czy tam wisi, no żebym był szczęśliwy tu na ziemi już. Nie kiedyś tam po śmierci w niebie, tylko już tutaj. I dlatego, kochani, zachęcam siebie i was, abyśmy właśnie o tym pamiętali, że, że tym, który może dać mi szczęście, jest Bóg. Pytanie jest drugie. No przecież no ktoś powie, no dobra, no przecież ja przychodzę do kościoła i co z tego, no. Czasami tak jest, nie? Mówię, księże, ja godzinami siedzę w ławce, nie? I nic nie ma, no. Czasami może też tak być. Natomiast to już pytanie jakby nie do Boga, tylko to już pytanie do mnie. W sensie, na którym poziomie, czy na którym, w jakim zaawansowaniu jest moja wiara, nie?
Bowiem wiemy, żeby relacja zaistniała, potrzeba dwie osoby albo kilka osób. A więc jeżeli ze strony Boga wszystko jest w porządku, On mówi, przyjdźcie do mnie, ja wam wszystko dam. A jeżeli nie otrzymujesz, czy gdzieś tam są różnego rodzaju jakieś trudności w tej relacji się pojawiają, no to jeżeli Bóg jest w porządku, no to być może to ja gdzieś tam nie do końca Go tu dostrzegam, no. Być może to ja jakoś, mi się wydaje, że się modlę, ale czy tak naprawdę otwieram to swoje serce na Boga? Czy tak naprawdę Go tutaj jakby dostrzegam, czy inaczej, czy dlaczego chcę, że tak powiem, żeby, dlaczego tu jestem? Czy jakby ten, tym jedynym impulsem czy budulcem, który mnie tu sprowadza, jest ten problem, żebym rozwiązał, a Bóg jest środkiem, który może mi w tym pomóc? Czy jednak jestem, pomimo tego, czy, czy mi się uda ten problem rozwiązać, czy się nie uda, to jestem tutaj ze względu na Boga. Nie ze względu, bo mi coś, do, co, że mi coś przeszkadza, że mnie coś boli, nie wiem, i tak dalej, że mi ktoś każe, tylko ze względu właśnie na Ciebie, Jezu, tu przychodzę i tu siedzę w tej ławce i tu się modlę. To jest to. Kochani, ostatnia sprawa, o której chciałem powiedzieć, to jest właśnie adoracja. Zachęcam was i siebie do adoracji, wiecie? Pewnie modlicie się i adorujecie, no ja nie mam co, co do tego wątpliwości, ale właśnie adoracja taka prawdziwa to jest naprawdę taka prawdziwa relacja z Bogiem. Kiedy przychodzisz do Niego i On tu jest wystawiony przy Najświętszym Sakramencie, no może nie w tym kościele, może w jakimś innym, nie wiem jak tutaj u was, jakie są porządki, nie? Ale kiedy Pan Jezus jest w tym przy Najświętszym Sakramencie wystawiony, ty przechodzisz i w zasadzie nic nie musisz mówić, no. Na tym polega adoracja, że siedzę tak w ławce, siadam i patrzę na Niego, nie? I tylko słucham. Mogę coś swoimi słowami mówić. Owszem, mogę inne modlitwy odmawiać, litanie, różańce i tak dalej, ale w adoracji jest właśnie to, żeby no, umieć się otworzyć, nie? Żeby umieć Go właśnie dostrzec. Ktoś powie, no dobra, no ale nie umiem, no. No to spoko, no ale przychodź, próbuj. Przyjdzie czas, że się nauczysz. I tu taki znamienny jest przykład ojca Szustaka. Być może znacie go. Ja go nie znam, ale słucham czasami. I on kiedyś właśnie mówił takie swoje świadectwo i on właśnie tam mówił, że odkrył, że tak powiem, tam przez adorację i tak dalej, jakby tą relację z Bogiem. Mówi, w zasadzie ja nic, ja, ja nic nie zrobiłem, żeby tego Boga odkryć. W sensie byłem księdzem, mówi, ty wychodziłem na ambonę, niby gadałem kazanie, ale byłem w środku niewierzący, no. Ale mówi, przyszedł taki moment w moim życiu, że Pan Bóg o mnie zawalczył, nie? Po prostu dał mi to, nie? Mówi, i nagle ja się czuję najbardziej kochanym człowiekiem w świecie.
I nagle czuję tego Boga. I nie wiem, jak to się stało, ale po prostu mówię, jak ja wchodzę do kościoła, czy tam powiedzmy jestem na adoracji, czy się modlę, to po prostu czuję Jego potężną miłość, Jego obecność i to, że żaden problem nie może mi jakoś tutaj, nie wiem, zaszkodzić, no. Mówię, mało tego, wychodzę z kościoła, gdzieś tam idę, jadę i tak dalej, bo wiemy, że on często podróżuje. Mówię, ja czuję ciągle Jego obecność i mówię, nie obchodzi mnie o to, co tam ludzie o mnie powiedzą, co tam ludzie o mnie myślą, Szustak tamto, siamto i tak dalej, dobry, zły, bo wiemy, że różne są opozycje, nie? Dla mnie jest ważne to, że ja go, że ja go spotkałem i on w moim sercu został. Dlatego, że tak powiem, to jest taki przykład dla nas wszystkich, nie? No ale żeby ten Bóg jednak w moim sercu został, muszę i ja zainwestować i tu do Niego przychodzić. Jednak ten czas poświęcić. Jednak siedzieć. W cudzysłowie oczywiście, modlić się, nie? Kochani, to jest to. I ostatnia sprawa to jest Eucharystia, czyli drugi stół eucharystyczny. To jest żywy Chrystus. Mówiłem wam o adoracji, ale we mszy świętej On umiera za nas. Msza święta to jest męka, śmierć i zmartwychwstanie Pana Boga. W jednym momencie na tym ołtarzu. Katarina Rivas, taka, yy, nie pamiętam, Kolumbijka bodajże, czy z Wenezueli, nieważne, mistyczka. Widziała właśnie, co się dzieje podczas mszy świętej. To się okazuje, że na tej mszy świętej są, jest obecne całe niebo. I my tego nie widzimy, ale tu są nasi aniołowie, archaniołowie, nasi święci, zmarli i tak dalej, dusze czysto cierpiące. Matka Boża tu jest. Tak ona opisuje, że po prawej stronie za kapłanem stoi, nie? I to jest właśnie to, że podczas Eucharystii Jezus umiera za mnie, a w sposób szczególny w tej intencji, w której jest odprawiana msza święta. Dlatego tak ważne jest, żeby, w sensie może inaczej, dlatego tak skuteczna jest ofiara mszy świętej. Bo Jezus umiera w konkretnym tej intencji. Dzisiaj modlimy się za dusze czysto cierpiące, więc Jezus za nich umiera. Dzisiaj, tutaj, na tym ołtarzu. Zachęcam siebie i was, abyśmy próbowali podczas każdej mszy świętej Boga odnajdywać. A jeżeli ten skarb znajdziemy, no to po rosyjsku jest takie słowo more будет po koleni, czyli morze, które tu u was jest, będzie po, po kolana, nic nie będzie straszne. Idziesz jak święty Piotr i nie toniesz.